Siemaneczko, witam was w nowym odcinku z gry Roblox. Dzisiaj zagramy sobie w Tank Battle Simulator. Znalazłem sobie taką gierkę i mi znowu laguje komputer. Mm, to jest to samo, co mi się wydaje, że to samo co Pet Simulator, więc każdy pewnie wie, o co chodzi. Strzelamy sobie we wszystko, co się da. Ogólnie dziękuję wam za um, wszystkie wyświetlenia pod innymi filmami. Jestem w szoku, że y, tyle dostałem y, wyświetleń. Ale prosił was, y, proszę was o zasubskrybowanie mojego kanału, ponieważ to mi bardzo pomoże. Nie? Dobra, yy, zniszczyliśmy sobie konkurs. Jaki komputer zacina? Samolot komputer. Co to jest? O, dobra. Nie, znowu zamulił. Przepraszam was, ale naprawdę. Komputer coś mi zamula zaraz dzisiaj. Nie wiem dlaczego. Ważne jest to, że nagrałem was odcinek. Czy mi to jakoś y, się udaje. I y, następny odcinek z Battlefield Simulatora albo Tycoona będzie za parę dni, może paręnaście dni, nie, nie wiem. Nie jestem tego w stanie stwierdzić i e, odcinek Z T S-a też będzie trochę później, ponieważ mam dużo roboty i nie mogę no, nagrywać cały czas, tak? Tak wyszło, przepraszam was, ale wy też nie subskrybujecie mojego kanału, to mnie bardzo smuci, bo potrzebuję więcej subskrypcji, a wy mi ich nie dajecie. A także coś da coś, nie? Zasubskrybujecie, będzie więcej filmów. Tutaj włączyłem już opcję automatyczny cel, żeby mi automatycznie celowało wszystko. Teraz pójdziemy sobie do pytań. Coś tutaj chcą ode mnie? Oho.
Co mi tak ten komputer dzisiaj? Dobra. Kupimy sobie mm, jakiś, mm, jakieś jajko. O, dobra, kupujemy. I mamy jakieś działko. Także jest dobrze. Momencik, coś mi tu <clears throat> się jeszcze nie wczytało do końca, wszystko, nie wiem. Co jest nie tak. Bierzemy kolejne jajko. Mamy coś rzadkiego, super. Eee, co to jest w ogóle? Zwiększa szczęście, o. To zwiększa obrażenia przez zwierzaka. Super. O, uszkodzenie działka sobie ulepszymy już jak możemy. Prędkość, zdrowie. Dobra, to jest dobre. Teraz po ile bijemy? Już chyba jakoś to sprawdzić. trzydzieści pięć. No, czyli nie jest źle. Teraz to wszystko będziemy szybko niszczyli. A mam, mam znowu coś otrzymałem. Zwiększam, o, zadawane przez czołg o dwadzieścia procent. Są też szmaragdy jakieś. To też sobie zniszczymy raz, dwa. Tak mi się wydaje. Od razu sobie ulepszę działko. Szybkość ataku, żeby szybciej atakował. I krytyka. Krytyczne zadawał obrażenia. Teraz tutaj dajemy. O, znowu jakieś nagrody. Mm. Też sobie to wybierzemy. Nie jest źle, on też dobra. Następne skrzynki sobie zniszczymy, tak dalej, tak dalej. Potrzebujemy dziesięć tysięcy na następne, yy, następną rzecz. To mnie martwi, bo to jest strasznie dużo. A ja nie mam tyle kasy jeszcze na ten moment. Zniszczmy sobie tutaj, powiedzmy. Dobra, kaska jest.
Bierzemy to. No, teleportacja się nie będziemy nigdzie. Kup zwierzaka. Dobrze. A nie tu. A nie tu. Dobrze. Może teleportujemy się do lasu. Idź. Jesteśmy w lesie. Aha, czyli jesteśmy na początkowej arence. No, także super. Um, kamień... Dobra. Tank upgrader, coś tam, coś tam. Swoje jajko, co? Otwórz swoje pierwsze jajko zwierzaka. No bo już otworzyłem parę razy i... I znowu ten sam. Yy, zwierzęta. Aha, tego nie mogę założyć, rozumiem. Dobra, czyli na cztery zwierzaki jak najwięcej możemy. Yy, ulepszenia kolejne, szansa na krytyczne, jakieś obrażenia, zdrowia więcej. Już nie wiem po co ten zdrowie jest, ale dobra. Lecimy dalej, tu niszczymy, pyk, pyk. O, i tu możemy sobie kupić, widzę, za, o kurde, dziewięćset robuxów? Mm-mm. Nie ma opcji. Teraz sobie pozbieramy pieniędzy trochę jeszcze. Będzie fajnie. Dawaj, następne kamienie milowe. Pyk, pyk. Zbieramy pieniążki, ile się da. I tak mi się wydaje, że nie wiem, fajna gierka. Jeżeli byście chcieli z tego więcej, to dajcie suba. To jest obowiązkowe. Yy, dać subami. I yy, lajkujcie filmy wszystkie. Prosiłbym was, bo to naprawdę jest ciężkie. To nie jest ciężka praca, ale wyczerpująca, tak? Ja, ja dla was yy, robię wszystko, a wy oglądacie bez subskrypcji. To subskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo, wtedy będzie mi bardzo miło. Jak mi zasubskrybujecie, jak mi zasubujecie kanał. Bo to mam tylko pięć subskrypcji tak naprawdę w tym momencie. A chciałbym mieć powiedzmy tysiąc, więcej miał, chciałbym mieć więcej subskrypcji. To nie jest nawet tak ciężkie kliknąć yy, czerwony guzik pod filmem. Dajcie tego subika, chociaż jednego, a nie Widzę, że dużo osób mnie ogląda, ale mało mnie subskrybuje, prawie żadna. Także ja nie wiem, dlaczego to jest tak spowodowane, ale mam nadzieję, że to się poprawi, bo ja naprawdę chcę to robić dla was, ale też dla siebie. Uszanujcie mój czas pracy i dajcie tego suba. To będzie chyba taki krótszy trochę filmik, mi się wydaje, bo <clears throat> mniej taki krótszy filmik, bo z tej gry nie ma co nagrywać tak naprawdę. Już bardziej więcej nagram z tego Battlefield Simulatora, czy ten Tycoon, i będzie dobrze, bo to też lubicie oglądać. Ja nagram sobie Battlefield Simulatora też coś, czy tam Tycoon. Mm, bo widzę, że to lubicie oglądać. A takie coś, tak pewnie to, to nie obejrzycie, bo jest takie sobie. Wiem, że tutaj się prawie że nic nie dzieje, no ale bez przesady, tak? Ja do niej rozmawiam. Albo napiszcie mi w komentarzu, szczerze, czy byście chcieli, co, jaką byście chcieli grę? Czy byście chcieli mieć Robloxa więcej, więcej y, Eurotrucka, a może Minecrafta? Wszystko się da y, ogarnąć, tylko ja nie wiem, czego wy chcecie. To jest ten problem, ja nie wiem, co wy chcecie oglądać na moim kanale. Ja, ja, ja bym z chęcią y, nagrywał Robloxa, Minecrafta albo Eurotrucka. Tylko, o, albo dawajcie mi propozycję gier na Robloxa, które mógłbym nagrywać. No, to nie jest takie trudne dać propozycję, wpisać w komentarz. Yy... O, ulepszyliśmy właśnie czołg. To nie jest takie trudne, żeby wpisać w komentarzu, jaką chcecie grę do, do oglądania. Naprawdę, ja bym, ja yy, chcę, żebyście yy, zasubskrybowali mój kanał, oglądali go, ale też yy, no nie wiem, jakby żebyśmy też jakoś się rozwijali powoli, nie? A nie tylko powiedzmy te pięć subskrypcji. Bo to bez sensu. Nie, naprawdę. Yy, Ja naprawdę chcę, żebyście y, uszanowali moją pracę, że ja się dla was staram i żebyście oglądali moje filmy, bo to jest, no to jest dla mnie ważne, tak? Ja dla was nagrywam, a wy nie oglądacie. Albo oglądacie, ale nie subskrybujecie. Więc naprawdę zastanówcie się nad tym i mi napiszcie w komentarzu, co byście chcieli oglądać. Yy, bo ja nie wiem, co wy chcecie oglądać na moim kanale, tak naprawdę. Weźmy sobie to załóżmy. Yy, nie wiem, co wy chcecie na moim kanale oglądać i naprawdę... Yy, o, coś... Uff, coś mi dobrego. O, dobra, bierzemy sobie karabin maszynowy. Yy, ja chcę, żebyście oglądali moje filmy, żebyście subskrybowali mój kanał, bo to jest dla mnie ważne. I to będzie na tyle chyba w tym odcinku, bo z tej gry nie ma co za bardzo co dużo nagrywać, bo to to samo co Pet Simulator, a każdy zna Pet Simulatora, więc y, tu się y, rozejdziemy i y, nagram dla was jeszcze y, nagram dla was jeszcze jeden film, ale to już nie z tej gry. Także dziękuję za uwagę i proszę, oglądajcie moje filmy oraz subskrybujcie mój kanał i lajkujcie pod filmami. Dziękuję. Proszę, żebyście to zrobili, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Ja się staram, a wy tylko oglądacie. To nie jest duży wysiłek dla was, tylko dla mnie. Bo ja wstawiam, używam wszystko, wszystko robię, co się da. A wy nie subujecie nawet. Także proszę, zastanówcie się nad tym, co chcecie oglądać na moim kanale. Co w, w ogóle nad subskrypcją. No naprawdę, robię co mogę. Dziękuję za uwagę. Cześć.